To mój regiment też zaraz będzie. 3, 2, 1. Hrabina Esterhazy. Dzień dobry, najjaśniejsza pani. Mam nadzieję, że wypoczęłaś. Dzień dobry, najjaśniejsza pani. Dziś ma być słonecznie. Mogłybyśmy pozbierać kwiaty albo wrócić do haftu. Hrabino, kocham surowe jajka, ale czy mogę prosić o kawę? Ostatnio krwawiłaś miesiąc temu, pani. I musimy mieć nadzieję, że zadziałało. Ty sądzisz, hrabino, że to się stanie samo? Więcej wiary. Gdybyśmy, nie daj Boże, utracili naszego cesarza, a nie mielibyśmy dziedzica, czekałaby nas wojna o sukcesję. Więc nie. Przyszłość Habsburgów nie stanie się sama. Do.